Siema. Wybrałem się na mały trening. Jest troszkę wietrznie. I co mogę powiedzieć? Nabytku. Wczoraj odwiedziłem pana Lecha. Byłem u niego na zakupach. I co mogę jeszcze powiedzieć? O, jakiś samochód. I też również serdecznie pozdrawiam Klaudię, Agatę, również i pana Lecha po wczorajszych odwiedzinkach. A jednak te, te kominy się przydadzą, bo jest takich kilku ancymonów na moim kanale. Również je dostaną. Tylko muszę je wyliczyć. Tacy ludzie ancymony tam są na mojej trasie. Jedziemy się przejechać w kierunku Gorzowa. Troszkę polatać. A to się mówi komunijne kalorie trzeba spalić. Poruszać się. Kalorie kaloriami, tylko mi jakoś to nie idzie, bo wiecznie nie ma czasu. Albo pada deszcz, albo wiatr i Bóg wie co jeszcze. O Jezu. O, jakieś auto za mną jedzie. Jakiś busiarz. O, jedną ręką trzeba hamować. Muszę zrobić malusieńką redukcję biegów, bo jeżdżą auta, tak? Kurczę. Od razu mogę powiedzieć na filmie panu Lechowi, że ubrania pasują, nic nie ciśnie, nic nie jest zepsute, jest ok. Jest okej, kurczę. O, sobie bez trzymanki pojadę. Możecie zobaczyć z góry trasę. Jest fajnie. Gdzie będę komuś chatę pokazywał. Kurczę, na filmie. Że się oszalał do reszty. O.
Jest trasa porządna. Teraz przejdziemy sobie przez szyny kolejowe. Muszę zrobić lekkie, lekkie cięcie. O, lekkie cięcie. Teraz wracam. Ło, ale słońce świeci. Już jestem. Chciałem się przejść przez szyny kolejowe. Było troszkę ciężko. Jedną ręką działać. O, ale trasa. No, za chwilę będę kończył film. O, jadę dalej. Jak coś zobaczycie na fejsie, Instagramie. Parę moich fotek. Parę moich fotek z trasy i z takiego tam. No to co? Na razie. Cześć.